SECA X-STRETCH, czyli krótkie, przewiewne rękawice wykonane z elastycznych materiałów, dostępne w wersji damskiej oraz męskiej. Ja jestem Marika, Wy jesteście na RRmoto, zapraszam. SECA X-STRETCH to model rękawic hybrydowych, ponieważ do skonstruowania tego modelu użyto naturalnej skóry oraz materiałów tekstylnych. Skórę naturalną, a dokładnie kozią, znajdziemy we wnętrzu rękawicy. Jest ona odporna na tarcie, jest również bardzo elastyczna. Po zewnętrznej stronie za to mamy spandex, nylon oraz poliester i materiały też będą wpuszczać do środka sporo powietrza. W tej części rękawicy w oczy rzuca się też twardy protektor kostek oraz miękkie pianki absorbujące na palcach, a więc mamy tutaj funkcję bezpieczeństwa. No i jedno z najważniejszych zabezpieczeń we wnętrzu rękawicy, a więc slider na brzegu dłoni. Pełni on kluczową funkcję, ponieważ spadając z motocykla naturalnym odruchem będzie kierowanie wnętrza dłoni w stronę podłoża, tak aby się ochronić, i slider wzmacnia ten obszar oraz pomaga sunąć po asfalcie i wytracać energię. Wnętrze rękawicy kryje jeszcze kilka udogodnień. Mamy antypoślizgowy panel dla pewnego chwytu na manetce. Zastosowano też tutaj nakładkę na palec, która pozwoli nam obsługiwać ekrany dotykowe czy nawigację GPS. Plus cały model będzie też bardzo przewiewny. Mamy między palcami bardzo przewiewny materiał oraz w górnej części mesh, który wpuści do środka najwięcej powietrza. I aby model założyć i ustabilizować na dłoń, mamy do dyspozycji pasek do naciągania, jeden rzep i jesteśmy gotowi w drogę, mamy krótkie rękawice na sobie. SECA X-STRETCH, czyli krótkie, przewiewne rękawice wykonane z połączenia koziej skóry oraz materiałów tekstylnych, dostępne na rrmoto.pl. Link do tego modelu zostawiam Wam w opisie, a jeżeli sami chcecie przymierzyć ten model, to wpadajcie do naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.